Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Życie Gangsterki. To jest pierwszy odcinek, przejmujemy Matezowi kanał. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Także tak, zaczynając. Ja jestem Kate, w tym momencie jesteśmy pod domem Lukasa. Można powiedzieć bardziej pod jego biurem, domem, kompletnie pewna. I cóż, dał nam informację, że podobno ma dla nas jakieś informacje. Więc zobaczymy sobie tak właściwie, co nam ma do powiedzenia. Długo się z nim nie widzieliśmy, więc co nam szkodzi podjechać, zobaczyć. A nuż widelec trafi się jakaś dobra robota. O, pogoda taka sobie, nie jest najgorzej. Dobra, chodzimy. Się podobno nas spodziewa. O!
Dobry, do Lukasa to zapraszam.
Dobra. Jasne.
Tymi drzwiami.
Dziękuję. O, cześć Lukas. Kurde, długo się nie widzieliśmy. Kupę lat.
No, długo.
Kurde, widzę, że sobie wynająłeś jakiegoś ochroniarza.
Co tam? No, trzeba się jakoś chronić.
Widzę. To co tam dla mnie przygotowałeś?
A jak tam? Musisz odebrać paczkę, przejąć.
Paczkę. A ja coś, nie wiem, konkretnego?
No.
Może coś się w tej paczce znajduje? Co dostanę za to?
Dostaniesz 5 koła.
O, 5 koła. To jest spoko cena, no. Jak najbardziej. No dobra. To nie wiem, gdzie to się tak mniej więcej znajduje?
No. Przy wiadukcie. Wyślę ci zaraz lokalizację. Dokładną.
Jasne, okej.
Tylko podasz tego? Telefon, bo tam się nie widzieliśmy.
Jasne, już ci podaję.
Dobra, to ci zaraz podam.
Jasne, to mi tam zaraz podasz. Ja jeszcze skoczę w pewne miejsce.
Dobra.
Dobra, to miłego.
Cześć.
No dobra, widzowie, mamy jakąś paczkę do przygarnięcia. Przy okazji za to szkoła sobie zgarniemy. Bardzo fajnie. Nie mogę się doczekać w sumie, co w tej paczce jest. Czego Lukas ją chce. O, miłego.
Niemiłego dnia życzę.
Jakiś niemiły ten, ale co poradzić. Dobra, zobaczę zaraz, jaką mi tam lokalizację podeślę. Ja sobie pójdę jakieś, wiadomo, jedzonko, picie załatwić, tam najeść. No i to, widzimy się chyba na miejscu, nie? Że hej, hej! Dobra, widzowie. Jesteśmy już prawie na miejscu. Podjeżdżamy właśnie na miejsce, które podał nam Lukas. A no ciekawe, co będzie się działo tutaj, nie? Ja sobie tutaj ten parkuję. Lecimy. No dobra, widzowie. Jesteśmy, czekamy.
No witam.
No witam.
Podobno jakoś...
Lukas dał ci tą lokalizację, tak?
Tak, podobno masz jakąś paczkę, informację o paczce.
Zależy, o jaką paczkę chodzi. Takich paczek jest wiele na tym kontynencie. A nawet w tym mieście.
Zdaję sobie z tego doskonale sprawę, jednak jeżeli mówisz o Lukasie, to powinieneś doskonale wiedzieć, o jaką paczkę konkretnie chodzi.
Co potrzebujesz o nim? Informacje, jakie potrzebujesz.
No, potrzebuję konkretnie informacji, gdzie się znajduje, czy jest jakaś chroniona, ewentualnie może coś się w niej znajduje.
Co znajduję, to ci nie powiem, ale powiem ci, że jest chroniona dosyć mocno.
Jest chroniona dosyć mocno.
To nie jest jakiś jeden, dwóch ochroniarzy.
No to w sumie nie aż tak mocno.
Siedmiu ich tam jest na pewno. A w paczce znajduje się coś, czego pragnie każdy człowiek na tym świecie. Niestety też nie mogę ujawnić, co to jest.
Mhm. No, ciekawe, co się tam znajduje. No dobra, no to teraz tylko pytanie, gdzie tak naprawdę się znajduje ta paczka. I czy przypadkiem nie jest ich wiele.
No nie mogę powiedzieć, gdzie się znajduje. Nie mogę.
Jak to nie możesz powiedzieć, gdzie się znajduje?
Nie mogę.
Ale przecież Lukas mnie tutaj przysłał wiedzieć, po nią iść.
No, Lukas się wysłał, żeby się dowiedzieć.
Co jest? Co jest?
Chyba wiesz, co się dzieje? Masz podnieść ręce.
W twoich snach. Kurna, widzowie, szybko uciekamy. Szybko na motor. Uciekam stąd jak najszybciej. Kurde, nie spodziewałam się takiego obrotu akcji. Szybko musimy uciekać, zanim jeszcze nie wyszli z budynku. Powiem wam, że trochę mnie nadgarstki bolą od tego upadku, ale już dam radę. Wypieczone. Żeby... Nie, na pewno nie. Lukas nie mógł mnie oszukać. Po prostu jego informator jakoś nie idzie na naszą korzyść. Muszę się na początku jak najszybciej ukryć. A wiem, gdzie pojadę. Do mojego starego znajomego. Jesteśmy już prawie na miejscu. Powiem wam, widzowie, było krucho. Cześć, mogę się u ciebie na chwilę zatrzymać?
No pewnie.
Boże święty, nawet nie wiesz, co mi się przed chwilą stało.
Może. No to gadaj.
Wyobraź sobie, że normalnie miałam jechać po coś, nie? Tam dostałam info, że tam jakiś gościu będzie i że mam z nim pogadać. Dobra, jadę tam.
No.
Na miejscu. Przychodzi, nie? I dobra, rozmawiam z nim. Jest na początku wszystko git. Tam mówi, że tam coś jest strzeżone, nie? Już nie będę tam się wdawać w szczegóły. I nagle przychodzi Dwóch ballasów, wyobraź sobie. I oni zaczynają mnie poddawać. Na całe szczęście okno miałam tuż obok i po prostu uciekłam oknem.
No to może być pewien.
Udało mi się po prostu uciec tym oknem i odjechać jak najszybciej. Pierwsze, co mi wpadło, to żeby tutaj przyjechać do ciebie.
To tak też ci powiem. To ci powiem, miałeś farta, że cię nie oszukali.
Naprawdę, no, tu masz rację. A widzowie, rzeczywiście.
Nie no, ludzie, może się nie zatrzymać, tylko wiesz, <laughs> jak jest.
No, wiem.
Sam no największe problemy.
Ach, byleby nic nie wynikło i przynajmniej tutaj mnie nie szukali. Mam nadzieję, że nie wiedzą, jakie ja mam kontakty.
Dasz radę. Dasz radę, nie ludzie.
Oby.
Gorsze sytuacje bywały.
To akurat prawda. Takiego bagna się musiało wydostać.
Nawet może i z większego.
Tego. Nie da się nie zgodzić. Kurde, całe nadgarstki mi bolą.
Czemu?
No, powiem ci, od tego upadku, jak się trzeba było podtrzymać ręką, to myślałam, że sobie paznokieć starłam, ale na szczęście nie.
A, moja Boże. Nie.
Wszystkie całe.
Co ty masz takie to długie? Tak to było tamtemu typowi ryj do drapać tym.
Bym się nie pomyślał.
To jest długie. To miałby ranę do końca życia. Jeszcze jakbyś miał jeszcze szpitulca na końcu, to już w ogóle.
No, to prawda, a ja prawdopodobnie jeszcze po paznokciach.
Jakbyś miał jeszcze szpitulca na końcu, to już w ogóle.
Wiesz co? Na następny raz moją manikiurzystkę poproszę o to, żeby były specjalnie ostre.
A jak życie mija ci? Oprócz tego.
O, powiem ci, że poza tym co? Spokojnie. Aż do teraz są.
To chyba dobrze, żeby było spokojnie.
Praca jak praca, tu tam, na zlecenia. Zwykle. Coś ci powiem, te drzwi to ci kurna nie funkcjonują zbyt poprawnie.
Mhm. No, nie denerwuj mnie nawet.
No, czujki trzeba ewidentnie zmienić.
Czekaj. Muszę to zgasić.
<laughs> Okej. Ale powiem ci, fajna furka. Twoja?
Dziękuję. Nie, wiesz, w leasing wziąłem.
A, dobra.
Moja.
Nie, no to spoko.
Nie chcesz sobie kupić? Na sprzedaż mam.
Za ile?
Ile proponujesz?
Kurna, wiesz co, no nie wiem, ja dużo nie mam, a tak czy siak musiałabym pierw na nie zarobić.
No to ile zaproponujesz? Jakbyś miała pieniądze. Na pewno.
Jakbym miała pieniądze. Kurde. Specjalnie po zaniżonej takie 20 bym dała.
Wiesz, że ja też bym do 20 tysięcy?
Serio?
Nie, no żarty. Serio.
Aha, aha, bardzo śmieszne.
No serio.
Kurde, 120 jeszcze mogę się pokusić. Ale i tak jeszcze będę musiała na to zebrać. I jakbyś mi dał maks tydzień, to może dałabym radę.
No to nie wiem, co z niego robić. Nie no, na luzie. Może nawet miesiąc zwlekaj, nie? I tak nie mam chętnych.
Dobra. W takim razie jestem chyba autko.
No to dobra. To co, kolor jakiś różowy, czarny?
To jest dobre pytanie.
Coś tam.
Co mi proponujesz?
Ja bym ci zaproponował czarny z fioletowym połyskiem.
Kurde, wiesz jak trafić moje gusta. Jak najbardziej tak.
Da się zrobić.
No i super. Ja za każdym razem jak otwierają się te drzwi, boję się, że oni wjeżdżają. Pierwszy raz od dawna tak się obawiam o swoje życie.
Czekaj chwilę. Wiesz co? Mnie te drzwi denerwują, zaraz je zamknę czymś.
Jasne.
Nie powiem czym.
No widzowie, muszę powiedzieć, że czuję się już trochę bardziej bezpieczna. Już trochę tutaj mimo wszystko siedzimy. Do tej pory mnie nie znaleźli. Nadzieję, że dalej mnie nie znajdą. Kto by się spodziewał, że taka akcja wyniknie. Ale kurde, takie autko. Tego sobie naprawdę. O, tato, nawet spoko. Co tam ewentualnie wadziło?
Wiesz co ci powiem?
Jak?
W sumie możesz sobie wziąć tą BMK. Nie potrzebuję jej.
Jak to? Skąd taka nagła propozycja?
Nie wiem, przemyślałem sobie to.
<laughs> Mówisz, że tak po starej znajomości?
Wiesz, nie. Mhm.
No dobra, to ewentualnie będę ci winna przysługę, jak coś tam sobie będziesz chciał.
No. To co, kolor zmieniamy?
Super. Jak najbardziej.
No to da się ogarnąć.
No słuchaj, i tak będę musiała tutaj jeszcze chwilę posiedzieć, więc akurat, nie wiem, postoję tutaj, popatrzę jak robisz, ewentualnie coś pomogę jak trzeba i
Nie.
akurat jak zrobimy, to będę mogła jechać dalej.
Zobaczy się. No. Nie będę wiedzieć, jakie masz auto.
No, dokładnie. Prawda. To będzie o wiele bezpieczniejsze.
Ale jakbyś mogła je zwrócić za niedługo, wiesz, bo mam już plan na to auto. Za parę miesięcy, tygodni, jakoś tak.
Okej. Nie będzie problemu.
Pewnie przez ten czas już sobie ogarnę na swoje auto, nie? To na luzie.
No ta.
Ale to za mną nowe sobie kupujemy. Podobuje mi się.
No, nie dziwię się.
Czerwony po szybki.
Ale nie podobają mi się te brązowe siedzenia w środku.
A. No, to rzeczywiście trochę psuje klimat.
No zobacz co. No nie pasuje trochę.
Nie no. Ni to skóra, ni to materiał, takie...
Czarny.
Taka plastelina trochę.
Czarny.
Lepsze czarno, no.
Jakby czarny tu dać, to by było git.
Słuchaj, pokminić zawsze można, nie? No dobra, widzę. Autko. Kluczyki też. Ja nie powiem, że nie. Na razie motor tutaj u niego zostawię. O, ale głos ma śliczny. No proszę, trzeba opadać. Dobra. To. Musimy teraz jechać, zobaczyć tu Lukasa. Dlaczego jego informator nas wystawił. No i to, widzimy się na miejscu. Dobra, jesteśmy już na miejscu. A tak właściwie pojadę od drugiej strony. No tutaj też mamy parking, więc czemu by nie. Może przy okazji jeszcze do któregoś sklepu zejdziemy. No dobra, siadamy. Lecimy zobaczyć Lukasa. Prawda. Co się z nim dzieje? Nie dzwoni, nie pisze. Też próbowałam się z nim kontaktować, ale nic. Ciekawe, co będzie miał do powiedzenia. Kurde. Dzieje. Idziemy do... Lukas? Jesteś? O, tu. Lukas? To jest. Ma go? Możliwe. Ale to już no, na wszelki. No, moje auto. Dobra, okno otworzone. Więc nie trzeba się rozejrzeć po giery.
Coś na stole znajdę. Niby jakiś list. Tutaj też nic nie ma. Czy on gorący. Co jest?
Co ty tu robisz?
Jak to tutaj robię?
Nie powinno cię tutaj być.
I widzisz, mimo wszystko cię znalazłem. A próbowałeś uciekać. A jak zwykle, nikomu nic w tym mieście nie wychodzi.
<laughs> Nie, to są jakieś żarty. Cholera. Szybko, trzeba uciekać. Trzeba się schować. No widzowie, powiem wam, że tego się absolutnie nie spodziewałam. Teraz trzeba się gdzieś ukryć, więc na ten moment nie zostaje mi nic innego niż tylko powiedzieć: widzimy się w kolejnym odcinku. Tak więc zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek. Widzimy się następnym razem.